Pokój i dobro. Kochani, rozważamy jedną z największych tajemnic naszej wiary, tajemnicę wcielenia Bożego Syna. Przepiękny opis Ewangelii według świętego Łukasza. Opis, w którym widać bardzo mocno, że Chrystus rodzi się w pokorze, w ubóstwie, nie rodzi się w splendorze, nie rodzi się w żadnej rodzinie królewskiej, ale rodzi się w sposób bardzo skromny, ubogi. Niewiele osób dowiaduje się właściwie tak wprost, naocznie o Jego narodzeniu. Zobaczmy, że Chrystus robi tak przez całe życie, a nawet w momencie zmartwychwstania nie ukazuje się całemu światu. Chrystus zawsze pokornie, po cichu ukazuje się człowiekowi. O czym to świadczy, kochani? O tym, że Pan Bóg nikomu nie narzuci swojej miłości na siłę, że Bóg jest zawsze w tym cichym zaproszeniu, z takim cichym zaproszeniem do swego przyjęcia, do przyjęcia siebie, do innego serca. Noc wiąże się z ciszą. Chrystus narodził się w nocy, zmartwychwstał w nocy, a to znaczy, że możemy Go odnaleźć właśnie w ciszy. Najpiękniejsze rzeczy rodzą się w ciszy. Dlatego, kochani, zapraszam Was w tym czasie świętowania również do milczenia, do zatrzymania się w milczeniu, tam gdzie możecie, nad tajemnicą Bożego Wcielenia, aby usłyszeć Boży głos. Dzisiaj mamy świat, który jest bardzo taki chaotyczny, nagłośniony. Mamy wiele różnych rzeczywistości, które nas zagłuszają. W ciszy adorujmy naszego Pana. Oprócz kolędowania, wielu pięknych, hucznych chwil, które spędzimy z rodziną, ze znajomymi, znajdźmy również czas na zatrzymanie się, na zadziwienie się, że Bóg z miłości do Ciebie przychodzi na świat. Chcąc Ciebie zbawić, przychodzi na świat. Niech te święta, kochani, będą wyjątkowe. Niech te święta będą takie właśnie doświadczeniem, taką pewnością, że Bóg jest tym, który mnie kochając, przychodzi do mnie i dla mnie się narodził.